I witamy Państwa bardzo serdecznie w 21., czyli ostatnim odcinku informacyjnego 7 Daysa. Chcielibyśmy powiedzieć, że bardzo dziękujemy za to, co było do tej pory, za to, że byliście z nami. Bardzo dobrze nam się dla Was pracowało. Jednak jesteśmy już tym trochę zmęczeni, chcielibyśmy odpocząć. To jest ostatni odcinek informacyjnego 7 Daysa. Zaczynamy. Pierwsze tematy, jakie poruszymy, to będą oczywiście tematy związane z Igrzyskami Olimpijskimi, które rozpoczęły się dokładnie w piątek. Ku mojemu zaskoczeniu i ku zaskoczeniu mojego reżysera również, ogień olimpijski na stadionie nie zapaliła jedna osoba. Ale wiesz ile osób zapaliło ogień olimpijski?
Dużo, 100, milion, nie?
No.
3.
5! 5 osób. 5 młodych sportowców zapaliło na stadionie olimpijskim ogień. Było cudownie. Ja osobiście ceremonii nie oglądałem, bo szczerze mówiąc, jak miałbym spędzić czas od godziny 22 do 1 na oglądaniu telewizji i ceremonii otwarcia, nie chciałoby mi się. Słyszałem, że była piękna, ale. Chcielibyśmy porozmawiać o kilku sprawach związanych z Igrzyskami Olimpijskimi, natomiast nie bezpośrednio ze sportem. Pierwsza wiadomość. Jak sami wiecie, chorążym naszej reprezentacji była w tym roku Agnieszka Radwańska. Wszystkie panie, które brały udział w ceremonii otwarcia, były pięknie odstawione. Miały czerwone spódniczki, białe koszulki, więc były naprawdę ładnie ubrane. Wybitna polska tenisistka Agnieszka Radwańska niestety na swój strój trochę musiała ponarzekać. Uwaga, uwaga, uznała, że jej spódniczka nie jest wcale za krótka, ale jest, uwaga, uwaga, za długa. Kazała krawcowej specjalnie podciąć, uwaga, cytuję, żeby spódniczka była delikatnie nad kolanko. Żeby trochę, wiesz, rozbudzić zmysły w całej publiczności, rozumiesz?
Jest reprezentacja Polski. Agnieszka Radwańska. Świetnie wygląda Agnieszka.
No i rozbudziła, muszę powiedzieć. Kolejna wiadomość związana z Igrzyskami Olimpijskimi, natomiast nie bezpośrednio ze sportem, szokująca. Okazuje się, że nie tylko my Polacy lubimy sobie golnąć trochę, ale Koreańczycy również. Trener kadry żeglarskiej Lee Chao Haol. Trener Lee Jae Halo. Trener Lee Jae Hao. Trener... Zaraz już będzie dobrze. Lee Jae Hao. Lee Jae Hao. Lee Jae Hao został przyłapany na niecnym uczynku prowadzenia samochodu po pijaku. I co mu za to grozi?
A, okazuje się, że chyba nic wielkiego, bo oprócz tego, że został wywalony, to jeszcze dostał grzywnę. 250 funtów. Ile to misek ryżu? 1000 funtów razy 6, 1000... Czekaj, jak to... 1200... To jest, po ile chodzi miska ryżu? Zależy jaka miska.
Zależy jaki ryż.
No to chcieliśmy zabłysnąć, ale nam nie wyszło. To są osoby, które jak się schowają czasami do cienia, to ich nie widać.
Ich wielu.
Jest ich wielu i to są osoby, które w nocy, można powiedzieć, bezkarne. Są jak pod tą pelerynką niewidką Harry'ego Pottera, po prostu niewidoczne.
Czekaj.
Jak się okazuje, afrykańscy sportowcy, którzy uczestniczą w Igrzyskach Olimpijskich, bardzo często mają do czynienia z procederem niewracania do swojego rodzimego kraju. Wszystko dlatego, że nie mogą dostać wizy normalnej, dlatego gdy już dostają wizę tymczasową związaną z Igrzyskami Olimpijskimi, są tak zajarani, że już nie chcą wracać. I później mamy, kurna, tych, co robią frytki w Wielkiej Brytanii. Nie, to było niemiłe. Cofam. I później mamy naturalizowanych Brytyjczyków, drodzy Państwo. Mamy! A teraz przechodzimy do pana, który nazywa się Felix Baumgartner. Pan Felix postanowił pobić rekord Guinnessa i skoczył z samolotu. Z ilu metrów najwyżej byś skoczył?
1,5 metra.
<laughs> Z półtorej? Czyli tak ze mnie. Otóż pan Felix, drodzy Państwo, nie skoczył z 1,5 metra. Skoczył z wysokości mniej więcej 25 tysięcy razy wyższej. Bo pan Felix ustanowił rekord świata i skoczył z 29 kilometrów. Uwaga, liczę. Posłużę się sprzętem. 25 tysięcy razy półtora. Równa się? Co najśmieszniejsze, pan Felix nie znalazł nikogo równie szalonego jak on sam i niestety na szczyty podniebne musiał wlecieć całkowicie sam, balonem. <laughs> Po czym wskoczył z tego balona i wylądował.
Rzucił balon tak w powietrzu?
Też się właśnie zastanawiam nad tym, czemu to zrobił. Dlaczego?
Drogi sprzęt.
No, po co to, komu to potrzebne?
Po co to?
Po co? Dlaczego? Ostatni news związany bezpośrednio z polską sceną muzyczną. Przechodzimy do zespołu Muchy, który na pewno znacie. Zespół Muchy zdemolował pokój hotelowy. Porównanie na Gazecie Wyborczej było do Rolling Stonesów, a nie do Beatlesów. Wiadomo dlaczego. Beatlesi to grzeczne chłopaki, Rolling Stonesi rozrywkowi. High life. I zespół Muchy postanowił zrobić to samo. Są zdjęcia, zobaczcie teraz. Dlatego zawsze chciałem zostać rockmanem. Niestety brakowało mi tylko jednej rzeczy. Talentu muzycznego. I tą wiadomością kończymy ostatni, ostatni, ostatni odcinek informacyjnego 7 Daysa. Ostatni przed przerwą wakacyjną oczywiście. Wracamy do was, czy tego chcecie, czy nie chcecie. Jedziemy do Albanii, będzie relacja. Do zobaczenia już za 2 tygodnie. Na razie, trzymajcie.